Propozycja prezydent miasta zakładała, że w przyszłym roku szkolnym dzieci z Grzybowa nie pójdą do szkoły podstawowej nr 5 w Kołobrzegu. Ich rejonem będzie szkoła w Dźwirzynie. Natomiast dzieci z Bogucina, Niekanina, Obrotów, Rościęcina i części Zieleniewa zamiast do piątki trafią do szkoły podstawowej nr 8. Dotyczy to uczniów, którzy będą rozpoczynać naukę w klasach pierwszych. Dla tych, którzy już uczą się w piątce, nic się nie zmieni.
Jeżeli chodzi o obwód, zmienia się tylko obwód dla dzieci z gminy wiejskiej Kołobrzeg, poza Grzybowem, które przydzielone zostaje do szkoły podstawowej w Dźwirzynie. Ulic miejskich nie zmieniamy.
Już na początku sesji stało się jasne, że projekt uchwały o zmianie obwodów będzie tematem trudnym. Radna Renata Brączyk zaproponowała, by zdjąć go z porządku obrad i jeszcze raz omówić. Ta propozycja nie zyskała akceptacji.
Nie dostaliśmy dostatecznej informacji i chciałabym, żeby ponownie projekt uchwały o rejonizacji nowych obwodów był dyskutowany z tego względu, że nie dostaliśmy w uzasadnieniu tabelarycznej analizy liczebności dzieci w poszczególnych obwodach.
Podjęcie takiej uchwały, choć na pierwszy rzut oka mogło się wydawać wprowadzającej niewielkie zmiany, mogło mieć poważne konsekwencje, o czym mówili radni opozycyjni.
Oczywiście nie dotyczy to ta uchwała ulic i zmian ulic w mieście Kołobrzeg, ale dotyczy nauczycieli, którzy pracują w jednej, jak i w drugiej szkole, a to też są mieszkańcy naszego miasta.
My traktujemy wszystkich tak samo. Chcemy pomóc każdej jednej szkole, wszystkich nauczycieli. Podejmujemy wszelkiego rodzaju działania, które spowodują, że każdy będzie miał pracę, bo dzisiaj się każdy boi o to, czy ta praca na niego jutro czy pojutrze będzie czekała.
Bo mniejsza liczba dzieci w piątce oznacza mniej klas i mniejsze zapotrzebowanie na kadrę pedagogiczną. Bo chociaż urząd zapewniał o utworzeniu 3 klas pierwszych w przyszłym roku szkolnym, jednocześnie wskazywał, że do piątki po przyjęciu proponowanych zmian, zgodnie z rejonizacją, trafiłoby niespełna 30 dzieci.
W poprzednim roku szkolnym, jeszcze przed tą zmianą, nie utworzyły się trzy klasy pierwsze i istnieje duża obawa, że tym bardziej po tej zmianie znowuż te trzy klasy pierwsze nie powstaną, że powstanie tylko jedna.
A wyjściem, jak się okazało, satysfakcjonującym obie strony tej dyskusji, była poprawka zgłoszona przez Klub Radnych Niezależnych i jedna zmiana, by dzieci z Zieleniewa dalej chodziły do szkoły podstawowej nr 5. To 15 maluchów, czyli niemal jedna klasa. Podczas dyskusji pojawiły się też głosy o konieczności zajęcia się całościowo tematem rejonizacji.